Dzień dobry Państwu, Tomasz Jamrozik. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Arkadiusz Mikuła, wójt gminy Lisia Góra. Witam, witam pana i cieszę się, że znalazł się pan po odpowiedniej stronie Dunajca.
Witam bardzo serdecznie, witam wszystkich Państwa.
Nie ma problemów <laughs> z dojazdami i z mostami, co nie oznacza, że jakieś utrudnienia kierowców będą, na, na kierowców będą czekać, a mówię tutaj o rondzie, które powstanie nowe w Lisiej Górze.
No tak, rzeczywiście my przejeżdżamy, jadąc chociażby w kierunku Tarnowa, yy, mieszkańcy gminy Lisia Góra przez dwa wiadukty, bo można jechać dwoma drogami nad autostradą, ale rzeczywiście nie są to mosty nad rzeką, nad Dunajcem, ale myślę, że samorządowcy z tamtym problemem poradzą sobie możliwie szybko i, i mieszkańcy gminy Wierzchosławice, Radłów będą mogli już swobodnie, swobodnie z powrotem korzystać z jakiejś przeprawy nad Dunajcem, a my no, mamy oczywiście swoje pomysły, swoje inicjatywy i rzeczywiście takim dużym projektem, który będziemy realizować w najbliższym roku, to jest budowa ronda na drodze krajowej w Lisiej Górze. Będzie no, nowe rondo, ogromna inwestycja, która uruchomi tereny po pierwsze inwestycyjne, po drugie tereny mieszkalne, bo, bo takie zadanie ma spełnić to rondo. Otrzymaliśmy w ramach Funduszu Dróg Samorządowych duże osiemdziesięcioprocentowe dofinansowanie na to zadanie. Jest kwota około sześciu milionów złotych po przetargu na to zadanie, wobec, wobec czego pięć milionów będzie pochodziło z Funduszu Dróg Samorządowych. I myślę, że no, taką wczesną wiosną już, już pierwsze prace fizyczne się, się pojawią. Jest to rondo, które, tak jak powiedziałem, uruchomi w kierunku wschodnim od Lisiej Góry tereny inwestycyjne, o które już od dawna proszą różni przedsiębiorcy, inwestorzy, mieszkańcy. Od lat w studium ten teren oznaczony jest jako teren pod inwestycje i siłą rzeczy myślę, że to będzie taki bodziec, bo ten teren jest w tym momencie nieskomunikowany. To będzie taki bodziec do, do tego, że zaczną tam szybko powstawać miejsca pracy, zakłady pracy, co za tym idzie, no i również podatki, podatki do, do gminy, wobec czego myślę, że taka obopólna, obopólna korzyść, ale przede wszystkim jakby najważniejsza kwestia to są te miejsca pracy, tak żeby, żeby mieszkańcy i nasi, no i gmin ościennych, miasta Tarnowa również mogli skorzystać. Są zapowiedzi naprawdę tam właścicieli nieruchomości, że jeżeli uzyskają dostęp, to, to bardzo szybko będą wnioskować o decyzję o warunkach zabudowy.
Jakieś znane marki, firmy?
Ja myślę, że to, że to bardziej są przedsiębiorcy Tacy zakrojeni na skalę tutaj miasta Tarnowa, gminy, więc, więc tam raczej spodziewam się, że powstanie więcej inwestycji, ale takich o skali powiedzmy takiej średniej, wobec czego przeróżne branże, przeróżne, przeróżne zakłady pracy, natomiast również pracujemy nad taką dużą inwestycją i tutaj rzeczywiście jest to partner międzynarodowy, ale to troszeczkę w innym miejscu, na wprost centrum dystrybucyjnego Lidl, które już funkcjonuje od lat na terenie Brzozówki i tam jest rzeczywiście teren około ośmiu do dziesięciu hektarów, który jest, który jest w zasadzie już no, zarezerwowany przez, przez tego dużego przedsiębiorcę i tam trwają prace nad koncepcjami, nad wstępnymi warunkami. Rzeczywiście tam na wprost Lidla może powstać, mam nadzieję, że powstanie, bo mówię, no, pracujemy nad tym wspólnie, dbamy o tego partnera i tam jest szansa, że, że w przyszłym roku, jeżeli uzyskałby ten przedsiębiorca pozwolenie na budowę, to rzeczywiście mówimy o kilku hektarach pod dachem centrum dystrybucyjne, wobec czego rzeczywiście no jest szansa, że, że, że ten teren między, między Brzozówką a Lisią Górą naprawdę w najbliższych miesiącach, latach będzie tętnił życiem, będzie tam duży plac budowy.
Świetnie. A w takim razie, ponieważ spotkaliśmy się, żeby podsumować w pewien sposób mijający nam rok, może się pan pochwalić też obiektami sportowymi, prawda? Nie tylko komercyjnymi, ale troszeczkę się w gminie działo.
No oczywiście to, to trzeba wszystko zrównoważyć, wobec czego nie, nie tylko takie rzeczy. Nie, myślimy również o tych naszych zadaniach, o zadaniach zleconych, myślimy o szkołach, o oświacie, które jest powiedzmy trudnym tematem, zwłaszcza jeżeli chodzi o finansowanie tejże oświaty, ale może, może nie, nie tu dzisiaj miejsce i, te, i czas, żeby rozmawiać o tych proporcjach i o tym, jak wygląda kwestia subwencji. Natomiast rzeczywiście staramy się ciągle rozbudowywać tą infrastrukturę szkolną, przedszkolną i tak w tym roku rzeczywiście zmodernizowaliśmy kolejne boisko sportowe przy szkole, tym razem w Starych Żukowicach. Korzystając z dotacji w ramach małopolskich boisk, rzeczywiście powstało boisko o sztucznej, bezpiecznej nawierzchni. Przy okazji poszerzyliśmy tą inwestycję już we własnym zakresie o jeszcze modernizację kortu tenisowego. Zostało przebudowane, zostało, powstało tam boisko również dla najmłodszych naszych adeptów, przede wszystkim piłki nożnej, trawiaste z piękną, z piękną nawierzchnią, bezpieczną, również trawiastą. Jest odcinek bieżni, kilka elementów towarzyszących, place, miejsce do gier takich planszowych, ale w skali, w skali takiej bardzo, bardzo dużej. I to jest rzeczywiście kolejne boisko po Nowych Żukowicach, które, które było wcześniej w ramach małopolskich boisk zmodernizowane. Mamy na stole w zasadzie jeszcze dwa projekty. Budowa boiska tego typu wielofunkcyjnego o sztucznej nawierzchni w Nowej Jastrząbce. Tam nie mamy przy szkole takiego boiska. Mamy projekt również dużego, pięknego obiektu boiska w Brzozówce. Na te zadania będziemy szukać finansowania i oczywiście jak jesteśmy przy sporcie, przy infrastrukturze tej takiej sportowo, ale szkolnej przede wszystkim, no to jesteśmy w trakcie budowy sali gimnastycznej w Łukowej.
jak również w Brniu i no, oczywiście zakładam, że te inwestycje będą w przyszłym roku kontynuowane. Także tu są też no, w zasadzie miliony złotych przeznaczane na tą infrastrukturę. Chcemy, żeby nasze dzieci korzystały z bezpiecznych, komfortowych miejsc do tego, żeby rozwijać się i to nie tylko jakby w samym zakresie stricte oświatowym, ale również tym sportowym.
No i rozwijają się, bo z tego co słyszę, to kilka sukcesów się już trafiło, prawda? Dobrze sobie radzą i w koszykówkę, i w piłkę nożną, także.
Tak, rzeczywiście, rzeczywiście myślę, że w jakiś sposób te zadania gdzieś się zaczynają zwracać, gdzieś procentują. To jest również dla nas samorządowców, myślę, taki najlepszy dowód na to, że to ma sens właśnie tego typu zadania. Rzeczywiście ja gratuluję tym naszym młodym sportowcom, bo w coraz szerszych różnych kategoriach, dziedzinach, dyscyplinach sportowych osiągają coraz to lepsze wyniki, więc, więc to bardzo cieszy. Myślę, że również komisja przyznająca chociażby stypendia, które mamy w gminie Lisia Góra od kilku lat, naukowe, ale również sportowe, więc będzie miała szerokie pole do popisu i duży wachlarz tych właśnie zawodników, uczniów naszych, których będzie można nagrodzić za ich, za ich pracę, za dobrą promocję i reprezentowanie gminy.
A dla starszych tradycyjnie ciekawe imprezy plenerowe. Co było w tym roku? Może pan przypomnieć?
No tak, no w tym roku, w tym roku wielki letni piknik, rzeczywiście dwudniowa impreza zakrojona na dużą skalę. Gwiazdami był zespół Ira, zespół Perfect, byli Fidlowersi, był, był również tancerz Tomasz Barański, wobec czego no bardzo, bardzo interesująca, kilkanaście tysięcy osób przez dwa dni odwiedziło Lisią Górę. Byli to nie tylko mieszkańcy gminy, ale i ościennych powiatów, województw, bo to i widzieliśmy po tabliczkach rejestracyjnych. Najważniejsze jest to, że te imprezy odbyły się pomimo skali dużej, dużej liczby gości bezpiecznie, myślę, że dosyć sprawnie, również i komunikacyjnie, a finansowane były w ramach budżetu obywatelskiego województwa małopolskiego i to jest też najważniejsze, że, że mieszkańcy głosując na ten budżet obywatelski dają wyraz temu i dowód, że, że te spotkania, te wydarzenia, te pikniki są dla nich interesujące. No i najlepszy dowód jest ten, że również udało się na przyszły rok wygrać budżet obywatelski dla gminy Lisia Góra, wobec czego znowu piknik, tym razem troszeczkę w innej, w innej formie. Będzie...
Możemy, możemy zdradzić właśnie, co się będzie...
No tak, tak, to już, to już możemy jak najbardziej zdradzić, może jeszcze bez wszystkich szczegółów, ale, ale będzie, zresztą sama nazwa już wskazuje, co to będzie. Będzie to prywatka w Lisiej Górze, więc cofamy się do lat osiemdziesiątych, do lat dziewięćdziesiątych i w tym charakterze, w tym nastroju e, odbędzie się w dwa tysiące dwudziestym roku e, wielki piknik, e, wobec czego myślę, że bardzo ciekawe, bardzo ciekawe elementy, takie, gdzie starsze osoby będą mogły sobie przypomnieć, jak to było lat temu dwadzieścia, trzydzieści, a ci młodsi no, mogli być może pierwszy raz zobaczyć na, naocznie i móc wziąć udział w takim wydarzeniu, które właśnie no, były popularne, miały miejsca w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych.
Myślę, że za wcześnie, żeby jeszcze o tym mówić, ale, ale na pewno będą to zespół, zespoły, które właśnie w tych czasach przede wszystkim miały ten swój moment świetności i chcemy naprawdę przenieść się przynajmniej na ten jeden dzień w te lata osiemdziesiąte i zmienić po prostu wtedy Lisią Górę, zmienić, zmienić całe otoczenie, jakby w, w taki, ubrać kostium tych lat osiemdziesiątych i wspólnie spędzić czas, integrując się.
Zejdźmy w takim razie do spraw przyziemnych. Czuje się pan częścią aglomeracji tarnowskiej jako mieszkaniec Lisiej Góry?
No to pewnie siłą rzeczy te granice, te granice się zacierają. Oczywiście każda z gmin ma swoją tożsamość, ma pewne wartości, o które dba. Natomiast siłą rzeczy cały świat staje się w pewnym sensie coraz mniejszy i oczywiście my jako gminy, zwłaszcza te ościenne dookoła Tarnowa, no, korzystamy z pewnych, z pewnych z lokalizacji i pewne rzeczy się zacierają. Rzeczywiście no nie jest potrzebna jakaś sztywna granica czy paszport, żeby przejechać z Lisiej Góry, z gminy Lisia Góra do miasta Tarnowa, wobec czego pewnie tak.
Pytam dlatego, że wójt gminy Tarnów, pan Kozioł, zaczął się domagać tych biletów bezpłatnych dla, dla najmłodszych, prawda?
Ja się nie dziwię. W zasadzie ja zrobiłem dokładnie to samo. Prowadzona jest korespondencja z panem prezydentem, z panem przewodniczącym Rady Miasta Tarnowa. Rzeczywiście nam też nie podobają się te kwestie, że to mieszkańcy Tarnowa mają zniżki, a my w ramach umowy partnerskiej, w ramach porozumienia, które mamy pomiędzy samorządami, no, współfinansujemy koszty utrzymania Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji. Jeżeli zniżki nie dotyczą wszystkich partnerów, wszystkich korzystających z tej komunikacji, umowa partnerska, umowa o porozumienie powinna być troszeczkę inaczej spisana. Po prostu te koszty powinny być inaczej wyliczane. My powinniśmy jakby być wyłączeni spoza, spoza tych ulg, spoza kosztów, które te ulgi generują, wobec czego będziemy na pewno rozmawiać z panem prezydentem, z panem przewodniczącym na ten temat. Zresztą na terenie gminy Lisia Góra pojawia się no, po raz też już, już przynajmniej drugi w ciągu ostatnich kilku lat temat jakby w ogóle kierunku, którym powinniśmy pójść, jeżeli chodzi o komunikację miejską, i zastanawiamy się nad możliwością poszerzenia tych, tego porozumienia ilości kursów i linii na pozostałe miejscowości gminy, lub również padają takie głosy, że jeżeli, jeżeli nie, to że jest to na tyle kosztowne to porozumienie ze strony gminy Lisia Góra, czy w ogóle z niego nie zrezygnować i po prostu no, zorganizować transport innymi przewoźnikami, wobec czego na pewno w najbliższym półroczu spodziewamy się takiej dużej dyskusji. Radni podnosili to na ostatnich komisjach, wobec czego no myślę, że, że nie sprzyja również kwestia kosztów, które my ponosimy, jak i tych ulg, z których nasi mieszkańcy nie mogą skorzystać, myślę, że nie sprzyja, nie będzie sprzyjało tym rozmowom w takim kierunku, żeby poszerzać ilość kursów i linii, które by jeździły na terenie gminy Lisia Góra. To pewnie do takiej pozycji negocjacyjnej z, radny, z radnymi jest, jest troszeczkę gorsza sytuacja, ponieważ no, pojawiają się coraz te mocniejsze głosy, żeby w ogóle, skoro jest na takich zasadach, jesteśmy traktowani jako partnerzy, żeby może jednak zrezygnować w ogóle z tego porozumienia. No a myślę, że jednak mimo wszystko wszystkie samorządy wokół Tarnowa powinny poważnie porozmawiać na temat tej komunikacji, jeżeli ona mogłaby być finansowana inaczej, na innych zasadach, jeżeli dopłacalibyśmy stricte do samych wozokilometrów, jeżeli nie byłyby brane pod uwagi, pod uwagę ogólne koszty utrzymania miejskiego przedsiębiorstwa, ja myślę, że spokojnie kierunek można by odwrócić i więcej samorządów decydowałoby się na to, żeby miejska komunikacja wjeżdżała do nich na teren, na gminę, rozbudowywalibyśmy tą, tą sieć, rozbudowywalibyśmy te połączenia, ilość kilometrów. Wtedy wszyscy mogliby korzystać po pierwsze z taboru, który jest, który jest przecież bardzo przyzwoity, nowoczesny i po coś też przecież przez miasto kupowany. A po drugie, no wszyscy mogliby korzystać z pewnych przywilejów, wobec czego ja myślę, że zmiana sposobu naliczania tej opłaty za wozokilometr i po prostu tej kwoty, którą samorządy powinny jako partnerzy wpłacić w ramach porozumienia, spowodowałaby ten kierunek, że, że rozmawialibyśmy o zwiększeniu ilości kilometrów. Jeżeli się nic nie zmieni, obawiam się, że będziemy rozmawiać o wycofaniu się z porozumienia.
No zobaczymy, jak się sprawa rozwinie. Końcówka grudnia, podsumowanie roku, no i święta za pasem. Życzenia dla mieszkańców gminy.
Jak najbardziej. Oczywiście to jest taki piękny czas w roku, że jest taki moment, chwila, żeby, żeby odpocząć, żeby troszeczkę przyhamować i, i jak najbardziej z tego miejsca życzę pięknych świąt Bożego Narodzenia. Życzę, żeby było więcej czasu na spotkania z rodziną, ze znajomymi, żeby to był taki moment również w pewien sposób naładowania akumulatorów, nabrania nowej energii. Oczywiście <clears throat> również pięknej szampańskiej zabawy sylwestrowej. I wejścia w nowy rok w taki, w taki pozytywny sposób, żeby każdy z nas był po nowym roku uśmiechnięty, pełen, pełen zapału do, do, do pracy. Przecież mnóstwo nowych wyzwań czeka nas razem ze styczniem, wobec czego nabierzmy w tym, w tym okresie takiej świeżości, spędźmy ten czas z najbliższymi, z rodziną, spędźmy po prostu piękne, cudowne, kolorowe święta, może nawet troszeczkę białe w tym okresie bożonarodzeniowo-sylwestrowym i po to, żebyśmy w styczniu mogli wszyscy z pełnym zapałem przystąpić do pracy.
Pan Arkadiusz Mikuła, wójt gminy Lisia Góra. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, wszystkiego dobrego.